Ogólnie ten sweter wygląda, jakby był nieuczesany, nie? Mi trochę ptak z ulicy Zamkowej. Dziki Zachód. Shakira. W sumie jak macie brudne spodnie, to możecie wyjść. <laughs> Taka moda teraz. Babcia by mogła nas spokojnie z domu wypuścić, bo plecki zakryte. Co ja pierdzielę, to chyba naprawdę mnie przeziębienie bierze. Tutaj mamy Shakirę. Jak taki trochę stary dziadek Jasiu. Te kolana się nie prostują już, tylko te kolana to już są jak szczupak taki. Od 4 dni chodziłam napięta jak krokodyl. No dobrze, haj, dzień dobry, witam się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dzisiaj mierzymy przy przeziębieniu i przy pierwszym dniu okresu. Ale ja Wam powiem, że jak jest pierwszy dzień miesiączki, to ja się cieszę. Od 4 dni chodziłam napięta jak krokodyl i teraz jak już jest pierwszy dzień, to wszystko odchodzi jak ręką odjął. Tylko człowiek się czuje tak, no bo wiadomo, jak to jest w pierwszy dzień, prawda? I co do tego przeziębienia, to Wam powiem, że nie mam w 100% pewności, czy to jest przeziębienie, czy po prostu może złe samopoczucie związane z pierwszym dniem miesiączki, ale trochę mnie tu gryzie. A tu jest gardło gdzieś. Przynajmniej tak mi się wydaje. Teraz wyjedzie Wam szybka instrukcja obsługi po tej stronie, a mianowicie podbijanie komentarzy. To jest dostępne tylko i wyłącznie z opcji telefonu, nie dla tych, którzy oglądają na komputerze. Jest takie coś jak komentarze, potem przesuwacie palcem w bok i jest opcja podbij. Jeżeli macie ochotę i życzenie podbić, to działa na takiej zasadzie, jakbyście zostawili kciuka do góry albo i komentarz. Oczywiście też możecie zostawić oprócz podbijania. To po prostu podnosi zasięgi tego filmu, aby większa ilość osób się o nim dowiedziała. Zaczynamy. Pierwsza rzecz to jest sukienka. I kozaki! Patrzcie wy się na to. Kozaki, kto z Was nie wie, to jestem 7. tydzień na diecie. Co tydzień wchodzimy we vlogach na wagę i w ciągu 6 tygodni schudłam 5 kg i za kilka dni będzie vlog i znowu wchodzimy na wagę i zobaczymy, co się wydarzyło w kolejnym tygodniu. Na razie schudłam te 5, no i planuję jeszcze 3,5, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. I powiem Wam tak. Te kozaki są w rozmiarze 40, nie wiem, czy to widać w kamerze, one są w kolorze brązowym. Ta szpilka jest taka widoczna, ale ona jest idealna, w nich można chodzić w ciemno, naprawdę. Moglibyście mi tutaj dać coś na oczy i ja mogłabym w nich chodzić, to jest idealny but. Naprawdę, to jest idealny but. Idealna wysokość szpilki. Bardzo wygodne są. Naprawdę, nic się w nodze nie chwieje. No i patrzcie, i teraz na przykład jest taka sytuacja, że ta sukienka, nie wiem, widać to? Ona jest tu uszyta tak, Tak o. I ogólnie mi się tak se podoba i dla mnie mogłaby być ciut dłuższa, chociaż znacie mój kompleks grubszych nóg. No bo jak byłam troszkę większa, te 5 kg więcej, to na przykład w takiej sukience takiej długości bym nie wyszła. Teraz wyszłabym, ale jednak ja bym wolała, gdyby ona była minima, o, tak dotąd, tak jak się teraz nachyliłam. Czyli tak, no z jakieś dobre 5 cm, żeby było więcej, żeby nie była taka, wiecie, piczokryja. Ale ogólnie, jak się schudło, to teraz lepiej to wygląda i 5 kg więcej bym w takiej długości nie wyszła. Teraz, tak jak mówię, przemyślałabym to i miałabym zawahania w kierunku pozytywnym, żeby wyjść. Powiem Wam, że nad tymi kozakami się zastanowię, bo ja mam długie, czarne kozaki. Moje są chyba trochę dłuższe, ale są płaskie. A chodzą za mną brązowe, a te są bardzo wygodne, bardzo wygodne. I naprawdę jest fajny ten kozak. <laughs> Ja kozak. Mamy taką panterę, patrzcie. To jest taka ala kurtka w wersji cienkiej. Tu jest jakiś rozmiar? Nie ma, ale wiecie co? Chyba z tego, co dobrze kojarzę, to tu było do zamawiania S na M i M na L. Ojej, duże to. Duże to, bardzo to duże, ale wygląda to ładnie. Mi się to pantera... Kolor mi się ten pantery podoba, ale bardzo duże, widzicie? Bardzo duże. Fajne jest, bo jest kaptur, a teraz ta pogoda jest taka, że kaptur to jest akurat potrzebny. Ogólnie to jest, patrzcie, pantera jest ładna. Widzicie? Ona jest taka lekko pikowana, nie? I tu środek jest po prostu taki cieńszy, o. Ale jest naprawdę fajnie to wykonane, powiem wam. Tylko że to jest strasznie duże. Strasznie duże, no bardzo duże. Ale ogólnie fajne to jest. Naprawdę mi się to podoba. Fajna jest ta kurtka. Dobra, czekajcie, to jeszcze wiecie co? Już wiem, co jeszcze sobie założymy. Czekajcie, to do tego woreczka, bo tu musi być porządek. To jest brązowe. To jest takie, no jakby, wiecie, ala skórka, no to nie jest skórzane akurat. Nazwijmy to ekoskórka i to jest M na L ten rozmiar. Tutaj jest opisane. Trochę to czuć, jak się to zakłada. Trochę to czuć. Nie powiem, że nie. O, i mimo, że to jest M na L, no to to jest taka fajna wersja dla mnie, żeby na przykład sobie założyć trochę coś większego, nie? Bo jest mniejsza od tamtego. Tamto ewidentnie widać, że jest tak dużo za duże, a to na przykład by było tak akurat, nie? Tylko wiecie co? Tutaj chyba mnie denerwuje to, o, przy szyi, tak, nie? Zobaczcie. No, tak trochę ogólnie fajne. Widać tam? Widać, nie? Tak, o. I wiecie co? Teraz jeszcze wtrącę co do tych butów. No to ja jestem z tych, którzy jak mają minimalnie większego buta, to wiecie jak chodzą?
Te kolana się nie prostują już, tylko te kolana to już są jak szczupak taki. Nie, nie szczupak. Szczupak to ryba. Jak pelikan taki wygięty, nie? Te nóżki już tak pracują wtedy. A tu jest idealny ten but, że figura jest uniesiona do góry, szpileczkę widać, jest idealnej wielkości, wysokości. O, super. A to? To mam takie mieszane uczucie, bo mi się nie podoba to przy gębie. Zobaczcie, już nie chodzi o to, że ja jestem niepomalowana. Tylko nie podoba mi się ten układ tutaj, jak taki żołnierz jakiś taki, jak taki trochę stary dziadek Jasiu pakowany w kurtkę. Za czasów naszych dziadków często były takie skórzane, pamiętacie? Tak mi się trochę kojarzy, taki stary dziadziuś Jasiu w takiej kurteczce, nie? Bo jakby to porozpinać? Da się to jakoś tu powyginać? No da się. Ale to będzie dziadziuś Jasiu w wersji takiej... No przecież kurtka zapięta też musi fajnie wyglądać, nie? No tak trochę coś tu brakuje mi. Ogólnie nie jest to złe, ale mogłoby być lepsze. Mam dżinsy. To jest rozmiar M. Tutaj mamy Shakirę. Taki styl indiański. <laughs> Nie wiem, dlaczego mi się to tak kojarzy. I tu nie ma rozmiaru. I mamy takie buty i one są w rozmiarze 41 i już Wam mówię, czy one są dobre, czy za duże. Tamte były w rozmiarze 40 i ja zamawiałam według tych, czekajcie, według tych tabeli. No kurczę, mogłyby być trochę mniejsze, ale jest! Dziki Zachód! Shakira! Nie wiem, czemu to mi się z Shakirą kojarzy. Ona w teledysku nie miała gdzieś czegoś takiego? Że mi się to tak kojarzy? Bluzka jest moja, bo nie miałam co tutaj dołączyć. Także spodnie mamy w rozmiarze M i to nie jest taki, wiecie, stary jeans, tylko to jest taka, jak to się mówi? Lajkra. To jest taka lajkra, ale te buty no nawet ładnie wyglądają, tylko tak mogłabym mieć do 40, wiecie? One są, widzę, ta platforma jest troszkę wyższa. Szkoda, że nie są mniejsze, bo bym je sobie zostawiła. One ogólnie mi nie klapią, ale mogłabym mieć mniejsze, więc mamy dżinsy i nie wiem, czy to widać w kamerze, że te dżinsy są takie, jakby tu farbą były białą ubrudzone i one tu wyglądają, jakby były brudne. Czyli tak jak ja ostatnio we vlogach malowałam i bym się chlapnęła farbą. To jest fajne. To mi się podoba. Aha, to jest takie krótsze tu z tyłu. Aha. Tylko że pytanie moje jest takie, czy to będzie modne w przyszłym sezonie, nie? Żeby nie było tak, że ktoś sobie nakupuje tych różnych frędzli, a się okaże, że to jest tylko na jeden sezon, bo w przyszłym sezonie znowu nie będą modne, nie? Także to jest tylko takie... No i ewentualnie mógłby tu być jakiś taki jeden guzik, żeby sobie na przykład, nie wiem, o, bo nie ma nic, nie? Kieszeni też nie ma, nic nie ma, no bo to jest takie krótkie. Ogólnie tak, spodnie fajne, można kucnąć, luz jest, rozmiar dobry.
Długość jest na wysoką wodę, ja bardzo lubię taki krój spodni, nie wiem dlaczego. Bardzo lubię i bardzo dobrze się czuję, jak są spodnie właśnie, widzicie, patrzcie, jak wyjmę buta, to one są u mnie przed kostkę. Ja mam 165 cm, więc jak sobie będziecie patrzyli na te spodnie, byście chciały sobie zamówić, no to wiecie mniej więcej, jak to u mnie wygląda. Mam jakoś tak, ja mam w każdym dowodzie inaczej, wiesz? Wiecie? W jednym mam chyba 168, co ja pierdzielę, to chyba naprawdę mnie przeziębienie bierze. W jednym miałam 165 cm i po 10 latach, jak wyrabiałam nowy dowód, bo mi się skończyła ważność, to nie pamiętam, czy to z moją siostrą, coś było, że ja tyle nie mam i ja mam się zmierzyć. I się okazało, że ja mam 168, a nie 165, a cały czas miałam 165 wpisane. No te 3 cm to chyba się nikt nie kapnie, co? I patrzcie, teraz jeszcze Wam pokażę te kozaki. One są takie lekko pomarszczone. I te zamawiałam 40. No ja patrzyłam według tej tabeli, no to patrzcie, te trafiłam dobrze, a te według tabeli to wzięłam 41 aż, gdzie ja normalnie to mam takie 39, 40. Ale się okazuje, że mogłabym mieć tutaj mniejszego tego buta, nie? No i nad nimi się właśnie zastanawiam. Patrzcie, ta szpileczka jest bardzo, ale to bardzo fajna. Dobra, teraz czekajcie, zdejmiemy tę Shakirę. Shakiry się pozbędziemy. Shakira, w czym ty byłaś? W tym chyba, tak? Ten worek od tego? Tak, to jest od Shakiry. Ten wór jest fajny, tylko czy to będzie modne w przyszłym roku, nie? To jest właśnie pytanie. O matko, co tu się dzieje? I tutaj mamy, o patrzcie, taka brązowa kurtka. Bardzo mi się podobała, jak ona wygląda na stronie, na tych modelkach. A potem zamawiasz, zakładasz i jesteś troszeczkę zdziwiona. Jak to wszystko wygląda? Już Wam mówię, jaki tutaj mamy rozmiar. Gdzieś tu, o, coś tu lata i co, nie ma żadnego rozmiaru? Czemu tu tak głupio jest porobione, że nie ma rozmiarów? Ojej, duże to, patrzcie, to jest ogromne. No, tu no, duże to jest. W kamerze widzę, że ten kolor jest taki bardziej trochę jakby wchodzący w bordo. To tak nie jest. On jest bardziej wchodzący w brąz. Widzę, że kamera tutaj przekłamuje nam ten kolor. Mamy kieszeń, tu mamy kieszeń, dobrze, tu mamy kieszeń. Kaptur, aha, jest kaptur, czyli coś, co jest teraz bardzo potrzebne. Ja w ogóle uwielbiam bluzy z kapturem, czy kurtkę z kapturem. Pada, czy nawet jak nie pada, nie? Ale piździ wiatr, no to wtedy jest zupełnie inaczej, nie? Tutaj to jest takie plastikowe z takim pomarańczowym w środku. Ogólnie to jest fajne, gdyby to może było troszkę mniejsze, no bo to jest, zobaczcie, to jest ogromne to jest. I ja, wiecie, nie wymagam od tego, żeby to było przylegające, ale patrzcie, ja sobie to mogę... Trochę za duże to jest według mnie. Gdyby to było mniejsze, bo ja nie wiem, jaki to jest rozmiar, widzicie. Na stronie to wiem, że zamawiałam pewnie M na L albo S na M, bo oni przeważnie chyba tutaj mają większość takich rozmiarówek. Tam sporadycznie chyba któreś jest SM, tak mi się przynajmniej wydaje. A może ja coś w sklepie pomyliłam? Bo i fajnie tyłek zasłoni, nic nam tu nie podwiewa, nie? Jak to się za starych czasów mówiło, babcia by mogła nas spokojnie z domu wypuścić, bo plecki zakryte. Ogólnie fajne to jest, fajny kolor jest, brązowy, ale no kurczę, trochę to jest za duże. Dobra, jeszcze lecimy dalej. Ej, i patrzcie na to. Nie zauważyłam, do tych spodni przed chwilą był pasek i on wygląda tak.
Już nie będę wyciągać. Tak wygląda ten pasek, także tamte spodnie miały pasek. I teraz pokażę Wam, patrzcie, to zbliżenie, co mówiłam, że te spodnie wyglądają, jakby były naprawdę brudne. Widzicie? One wyglądają, jakby były naprawdę polane farbą i jakby były brudne. O, tu są normalnie takie, jakby były plamy. W sumie jak macie brudne spodnie, to możecie wyjść. <laughs> Taka moda teraz. I teraz mamy tak. Ptaka z ulicy Sezamkowej, czyli coś, co też jest teraz modne, czyli ptasie pióra, strusie pióra, nie? No i mamy tak, znowu ten but i mamy znowu spodnie na wysoką wodę, też są w rozmiarze M, ale zakładając je, te są bardziej opięte, czyli one są ten sam rozmiar, ale już jest, widzicie, tak na styku ta M-ka jest, nie? I ta M-ka z tyłu prezentuje się w taki sposób. Też są wygodne te spodnie, też są normalnie, o, wygodne te spodnie. Najgorzej jak się ubiera nowe spodnie, nie? Wyciągnięte prosto z pralki. O Chryste Nazarejski. Ja te ciuchy już trochę czasu mam i ja ten sweter nagrywałam we vlogu. I jedna z Was napisała mi komentarz, w którym określiła, z czym kojarzy jej się ten sweter z tymi piórami. Jak jest film Kevin tam w Nowym Jorku, no to tam jest ta baba z tymi gołębiami i ona tak chodzi trochę taka poubierana. Nie? No powiedzcie, że trochę nie ona, tak, nie? No spójrzcie na to. I ogólnie, o ile te swetry są naprawdę spoko, tylko tu by kieszeni brakowało, bo tu nie ma żadnej kieszeni, nie. To by było lepiej, jakby można było w taki kardigan sobie ręce wsadzić. Tylko jest pytanie tak samo jak z tymi frędzlami. Czy to będzie modne w przyszłym roku? Ogólnie ten sweter wygląda, jakby był nieuczesany, nie? Piesek, który ma też te takie futro, takie stronki, nie? Są takie pieski, taka rasa chyba, która ma takie stronki. Też mi się z tym to kojarzy. A wam z czym kojarzy się ten sweter? Mi trochę ptak z ulicy Sezamkowej, te pieski właśnie z tymi stronkami takimi i jeszcze właśnie idealnie ten komentarz, czyli ta babka z tymi gołębiami z Kevina. Podsumowując całe zamówienie, zastanawiam się nad tymi brązowymi kozakami. I zastanowiłabym się nad tymi butami, tylko że te bym chciała w rozmiarze mniejszym. I jeszcze muszę Wam przyznać rzeczywiście, że jak schudłam te 5 kg, to czuję się lepiej. Jak te ubrania ubieram, dżinsy ubieram, to czuję się po prostu lepiej. Jednak mniejsza ilość kilogramów mi osobiście, tak ja mówię o swojej osobie, dodaje większą pewność siebie, czuję się po prostu lepiej. Linki do wszystkich produktów jak zawsze macie w informacji pod filmem, a ja ptak z ulicy Sezamkowej, jeżeli macie ochotę i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry, zapraszam na jutro, do zobaczenia, cześć!
I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never Regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.